Znasz to uczucie, kiedy chcesz nagrać jakiś materiał o danym produkcie, wydaje ci się, że wiesz już o nim wszystko, więc czujesz taki ekstra flow, rozpoczynasz nagrywanie i mówisz jedno zdanie, drugie zdanie, trzecie zdanie. Czujesz, że świetnie ci idzie, a w pewnym momencie tracisz wątek. Zaczynasz robić pauzę. Wydajesz z siebie dwa, trzy słowa, kolejna pauza. Pojawiają się y, e, zawieszenia, zastanowienia. I nagle czujesz, że musisz zacząć wszystko od nowa. Więc powtarzasz próbę. Jedziesz. Jedno zdanie, drugie zdanie, trzecie zdanie, nawet czwarte zdanie. Ale znowu pojawiają się zaniki pamięci. Znowu nie wiesz, co dalej mówić. Zaczynasz się zastanawiać. Znowu są pauzy, coraz dłuższe. Znowu e, y. Już wiesz, że materiał będzie trzeba pociąć, żeby się pozbyć tych wszystkich zbędnych elementów. Ja też tak mam. Strasznie to jest denerwujące, kiedy przez godzinę nagrywasz materiał, który trwa 4 minuty ostatecznie. Bo trzeba powtarzać, wycinać. Strasznie mnie to irytuje, więc stwierdziłem, że poszukam sposobu, żeby uniknąć tego, żeby każdy materiał nagrywać w jak najkrótszym czasie. I znalazłem takie coś. Znalazłem na to sposób, żeby mój materiał wyglądał jak ten.
Wielu początkujących youtuberów rozpoczynających swoją przygodę z nagrywaniem filmów na pewno miało problemy na początku z mówieniem pełnymi zdaniami. Bez zacięć, długich pauz, mimowolnego wstawiania y co kilka słów. Z taką dręką i ja mam styczność podczas swoich nagrań. Niby mam opracowany materiał, wiem, co mam mówić, ale zdarzają się chwilowe czarne dziury. Myśli, które gdzieś tam uciekają, przez co nagranie nawet krótkiego materiału wydłuża się dwu, a czasem nawet czterokrotnie. I tu z pomocą przychodzi urządzenie zwane prompterem. Prompter lub teleprompter to niewielkie urządzenie z szybką, na której wyświetlamy tekst z niżej umiejscowionego telefonu lub tabletu. Zaraz za szybką ustawiona jest kamera, która nie rejestruje tekstu, a jedynie nasz wizerunek.
Do wykonania promptera użyję deski z pleców starej szafki, takiej oto znalezionej na działce listewki, jakiejś piły, linijki, ołówka oraz małych wkrętów. Jako że chcę mieć możliwość korzystania zarówno z telefonu, jak i tabletu, odmierzę sobie wymiary na wielkość tabletu. Także moja sklejka, nazwijmy to sklejka, ma 74 cm długości oraz 39 cm szerokości. Trzeba to podzielić tak, żebym miał dół, boki i górę. Zważywszy na to, że mój tablet ma 20 cm długości, a będę wklejał jeszcze tą sklejkę po obu stronach, trzeba wziąć trochę zapasu. Ja wyliczyłem, że to będzie 23 cm na dół i górę oraz odpowiednio po 13 cm na boki. Wymierzamy i tniemy.
W kolejnym kroku będziemy przy pomocy pilnika oraz papieru ściernego likwidować te wszystkie nierówności, które tutaj powstały podczas cięcia na tych deseczkach, listewkach. Później będziemy farbą w sprayu malować na czarno. No i jeszcze przy pomocy pleksji, tylko nie wiem, czy takiej, ta jest trochę giętka, może nie pasować, ale mam jeszcze taką pleksję twardszą. Będziemy wycinali tutaj właśnie ten element, na którym będzie się wyświetlał cały tekst z tabletu bądź z telefonu.